Drodzy bracia i siostry, to Słowo Boże, które otrzymaliśmy, rozpoczyna się w sposób, można by powiedzieć, wstrząsający, bo też prorok Malachiasz zapowiada sytuację dramatyczną. Mówi: oto Pan zastępów nadejdzie, przyjdzie do swej świątyni, ale kto przetrwa dzień Jego nadejścia? I kto się ostoi, gdy On się ukaże? Bo jest On jak ogień złotnika i jak ług farbiarzy. Wiemy, że złoto czyści się ogniem. W starożytności farbiarze czyścili materiał ługiem, którego zawartość to była przede wszystkim to, co my nazywamy dzisiaj sodą kaustyczną. Jedna z moich znajomych, która pracowała tu w Krakowie lata temu w zakładach sody, które już nie istnieją, tam jest, teraz są sklepy, całe, całe centrum handlowe obok centrum Jana Pawła drugiego, gdzie też w czasie wojny pracował Karol Wojtyła, wydobywając ten materiał, który służył potem do produkcji w zakładach sody. Opowiadała, że zdarzyło się wtedy, kiedy ona tam pracowała, iż jeden z pracowników wpadł do kadzi z sodą kaustyczną. Wyciągnęli po nim tylko zegarek. Więc ten łuk farbiarzy, ten, który jest żrący, który potrafi zniszczyć człowieka. A więc prorok zapowiada rzeczy wstrząsające. I rzeczywiście Izraelici tego się spodziewali. Towarzyszył im lęk. Zresztą, kiedy Jan Chrzciciel przychodzi i ogłasza, że ma właśnie przyjść Mesjasz, mówi: plemię żmijowe, już siekiera do korzenia jest przyłożona. Zapowiada również rzeczy wstrząsające. Tyle, że to, co słyszeliśmy dziś w Ewangelii, wygląda zupełnie inaczej. Otóż dwoje młodych ludzi, młode małżeństwo przynosi małe dziecko czterdziestodniowe. Pan przychodzi do swej świątyni. Dwoje ludzi, Maryja, szesnastoletnia matka, bo wtedy wydawano dziewczyny za mąż w wieku piętnastu lat. Święty Józef według naszych legend był stary, ale na pewno nie był stary.
Mężczyźni wtedy żenili się mając trzydzieści lat. Dwoje młodych ludzi i to do tego biednych. Skąd wiemy, że biednych? Z tej, z tej lektury, z tej Ewangelii, ponieważ jako ofiarę w świątyni złożyli parę synogarlic. Ludzie bogaci, których na to było stać, składali cielce albo też barany na ofiarę. Dla biednych była ulga. Mogli kupić i złożyć parę synogarlic albo dwa młode gołębie. A więc tych dwoje biednych z dzieckiem czterdziestodniowym. Czyżby to proroctwo Malachiasza się nie spełniało? Kto przetrwa dzień jego nadejścia? To jest rzecz niesłychanie ważna, bracia i siostry, bo to też jest ważne dla nas. Dzień nadejścia Jezusa Chrystusa do świątyni jerozolimskiej przetrwało tylko dwoje. Tylko oni odkryli, zobaczyli w Jezusie Chrystusie Mesjasza, w tym dzieciątku. Symeon, starzec, wiedziony tam przez Ducha Świętego, i Anna, córka Fanuela, osiemdziesięcioczteroletnia staruszka. To byli ci, których Pan Bóg oczyścił, którzy dali się Panu Bogu oczyścić. Ci, którzy otwarci byli na Ducha Świętego. Oni to przetrwali, to znaczy przyjęli to, co Pan Bóg dla nich przygotował, co Pan Bóg zamierzył. Dla wszystkich zresztą, nie tylko dla nich, także dla każdego z nas. Bo Bóg przychodzi jako miłość, przychodzi w sposób delikatny, właśnie tak jak to czterdziestodniowe dziecko do swej świątyni. Jest takie doświadczenie proroka Eliasza, któremu Pan Bóg zapowiedział, że będzie przechodził. Eliasz skrył się w jaskini, czekając, aż Bóg będzie przechodził. I najpierw przechodziła potężna wichura, wyrywająca drzewa z korzeniami. I Eliasz mówi, Bóg nie był w wichurze. Potem ogień, który palił wszystko. Eliasz mówi, Bóg nie był w ogniu. A po ogniu trzęsienie ziemi takie, że pękały skały. Eliasz mówi, Bóg nie był w trzęsieniu ziemi.
A na koniec łagodny powiew. Wtedy Eliasz wyszedł ze swojej kryjówki, ze swojej jaskini i padł na twarz. Pan Bóg przychodzi w łagodnym powiewie. Tak, bracia i siostry, tak przyszedł wtedy do świątyni, tak przychodzi w naszym życiu. Tyle, że wcześniej przychodzą te kataklizmy. Ten ogień, trzęsienie ziemi, wichura, aby nas przygotować na przyjście Pana, aby usunąć z nas to wszystko, co przeszkadza, byśmy się otrwali, otwarli na przyjście Boga, na Jego miłość. To wszystko, cośmy nabudowali w sobie, te wszystkie nasze skorupy, te wszystkie nasze maski. Bo jak mówi Jezus Chrystus, jeśli nie staniecie się jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego, nie spotkacie Boga jako czułego Ojca, jeśli nie staniecie się jak dzieci. Każdy z nas nosi w sobie dziecko. Tyle, że różne doświadczenia, także ta mądrość ludzka, to, co, z czym zmierzyliśmy się w tym świecie, nauczyła nas czego innego, że trzeba być twardym, że trzeba się zabezpieczyć, że nie można wierzyć byle komu i tak dalej. Mamy tyle różnych właśnie zabezpieczeń, tyle rzeczy nas, tyle rzeczy otacza to dziecko w nas, że Pan Bóg nie może się do nas dostać. I dlatego przychodzą te kataklizmy w naszym życiu, trzęsienia ziemi, ogień, wichury, te wszystkie doświadczenia, które nami wstrząsają. To nie są kary Boże, to jest właśnie to oczyszczenie, aby wreszcie ujawniła się w nas, abyśmy odkryli ponownie siebie jako dzieci, z tymi prostymi, dziecięcymi pragnieniami. Bo tak naprawdę to przynosi nam szczęście. Ileż to razy jest tak, że powracamy z tęsknotą do swojego dziecię- dzieciństwa, do tych doświadczeń z naszymi mamami czy tatusiami, do tej prostej miłości, do tej prostej ufności. I Pan Bóg chce nas na powrót do tego wszystkiego doprowadzić, abyśmy mieli taką relację do Niego, tak jak Symeon i Anna, ten starzec. Nie wiemy, jak wyglądało jego życie, jak Pan Bóg go oczyszczał, ale oczyścił go tak, że był otwarty, by dostrzec w tym dziecięciu Mesjasza, by być wrażliwym na te tchnienia Ducha Świętego, delikatne, na ten właśnie łagodny powiew, którego inni nie zauważyli i przeminęli. Zostali dalej w swoich, w swoim życiu, w ciemnościach, w walkach. A ten mówi, moje życie jest spełnione. Teraz mogę umrzeć, chcę umrzeć, tak jak zresztą mówi święty Paweł. Dla mnie jest lepiej umrzeć niż żyć. Wolę być z Chrystusem niż pozostawać tutaj. I nie mówi tego dlatego, że jest w depresji, tylko dlatego, że rzeczywiście doświadcza Bożej bliskości i Bożej miłości. I ta Anna, córka Fanuela, osiemdziesięcioletnia, osiemdziesięcioczteroletnia staruszka, jak zaznacza ewangelista, siedem lat żyła z mężem. Wyszła za mąż. Tak jak mówiłem, wydawano wtedy dziewczyny za mąż w piętnastym roku życia. Żyła z mężem do dwudziestego drugiego roku życia. Przez sześćdziesiąt dwa lata pozostawała jako wdowa. Los wdów wtedy był bardzo przykry, ale ona poświęciła się Panu Bogu w postach i modlitwach, jak słyszeliśmy, i służyła w świątyni. I to jej trudne życie wcale jej radości nie odbierało. Wręcz przeciwnie, jak słyszymy w tej Ewangelii. Przyszła tam, sławiła Boga i mówiła o Nim wszystkim, którzy oczekiwali wyzwolenia Jeruzalem. Była kobietą pełną radości. Mimo tego trudnego życia, mimo tego, że jakby się mogło wydawać, prawie całe swoje życie straciła, no ale oddała je Panu Bogu. Miała to właśnie dziecięce usposobienie, tę dziecięcą relację do Boga, którą daje Duch Święty. Ważne jest, abyśmy, bracia i siostry, tak umieli odczytywać nasze życie i to wszystko, co z nim się wydarza, że nie są to przypadki, że Pan Bóg prowadzi nas przez różne fazy naszego oczyszczenia, abyśmy właśnie weszli w te, to dziecięce usposobienie, w tę dziecięcą relację z Nim jako Ojcem. I abyśmy dostrzegali tę miłość, która jedynie daje szczęście i to szczęście wieczne. Abyśmy ją dostrzegali już tutaj. Amen.